My tu mamy dla was e, taki drobny upominek z okazji waszego ostatniego meczu, który przed wami, także żebyście, żebyście wiedzieli, może po kolei od naszego kapitana Misti zapraszamy cię tutaj.
No ale pusty jest tu.
No dawaj, pusty, no to lejesz coś później po tym, nie?
Dzięki.
Brawa panowie może, nie?
Brawo.
Tak.
Dzięki panu.
No, no tak jak mówimy, żeby nie łączyć, zapraszamy Żaczka, tak jest też kapitana
Ja, ja jeszcze nie panu mówimy, ale może tak zewnątrz, jakby wszyscy mieli
No i ma. Zapraszamy również kapitan, kapitan.
Suzio, ty masz wyłączony telefon.
Wszystko oddający się cały. Zostawiam wam tu, żebyście mieli do czego nalać.
Dokładnie.
Brawo pan.
Brawo!
Kamilu, dziękujemy Ci za te dwadzieścia sześć kolejek. sześćdziesiąt jeden punktów twoi podopieczni zdobyli,
Brawo trenerze, gratulacje! Sukcesu, wszystkiego dobrego!
co dało im premię awans do piątej ligi. Jakub Stasiak, drugi trener, brawa! No i właśnie mamy, bez pomocy Jakuba. Wielkie brawa. Jakub Stasiak, drugi trener.
Jeszcze raz Hubert, gratulacje, wszystkiego dobrego!
I również drugi trener, Łukasz Zając, wielkie brawa!
Brawo Łukasz!
To jest sztab trenerski drużyny Orła Myślenice. I mamy kierowników Elżbieta Bryjak. Wielkie brawa. Kierowniczka drużyny, pani Elżbieta Bryjak odbiera medal.
Gratulacje, opijemy na Radzie Seniorów.
I już szykuje się drugi kierownik, Sławomir Nowak. Wielkie brawa!
Brawo Sławku, super! Powodzonka!
No i teraz ludzie, bez których ten piękny awans nie miałby miejsca. Zawodnicy. Jako pierwszy Igor Matoga. Wielkie brawa. Igor Matoga odbiera swój medal.
Powodzonka!
Zasłużony. Jako drugi Tomasz Brusta. Wielkie brawa.
Gratulacje, powodzonka!
Kamil Suder.
Antoni Kowalczyk. Wielkie brawa. To oni walczyli cały sezon, całe dwadzieścia sześć kolejek, aby wygrać. Adrian Cieślik. Wielkie brawa. Nie oszczędzajmy dłoni. One się zagają. Bijmy w tarabany. Miłosz Rusek. I strzelec dzisiejszej bramki Norbert Wąsowicz. Brawa!
Gratulacje, powodzonka.
Błażej Braś. Bartłomiej Gromala. Krzysztof Górka. Michał Biela. Jakub Moskal.
Zarówno zawodnik, dobry sędzia.
Władysław Pniewski. Kamil Depta. Kamil Popa. Kiryl Kirylow.
Gratulacje.
Hubert Świerczyński.
Gratulacje, Kiryl. Powodzenia.
Grzegorz Stasik.
Gratulacje.
Kamil Janecki. Bartosz Bargieł.
Gratulacje.
Artur Mistarz. Bartosz Kiełbus. Damian Wsół. Jeszcze, jeszcze, kochani, wielkie brawa. To przecież jedna wielka rodzina.
Gratulacje, powodzenia.
Emil Bałucki. Wielkie, wielkie brawa dla zawodników. Jest awans, wywalczyli sześćdziesiąt jeden punktów i pierwsza lokata.
Gratulacje.
Mateusz Suder. Michał Pająk. Tomasz Marchiński. Krzysztof Żak. Piotr Gładysz.
Gratulacje.
Krzysztof Zawora. Krzysztof Zając.
Gratulacje.
I legenda Orła, nie kto inny, Mateusz Mistarz! Brawo, Misti! Jeszcze raz bardzo dziękujemy za wszystko, co zrobiłeś dla drużyny. Prawdziwa legenda. Mateusz Mistarz, wielkie brawa!
Gratulacje, ogromny szacun.
No i nadchodzi ten moment, kochani. Będzie wręczany puchar za awans do upragnionej piątej ligi. Czy jesteśmy na to gotowi?
Gratulacje!
dwadzieścia pięć. Mamy to. Jeszcze raz ogromne brawa dla całej drużyny Orła Myślenice, wieloletni działacz, pan Edward Łapa, który patrzy na nas z góry. Wielkie brawa, Edward. Dziękujemy, że na nas patrzysz, że cały czas jesteś obecny w naszych sercach i twoja dusza jest zawsze. No i powtórzę, pięknie świętować wspaniałe rzeczy, wspaniałe sukcesy. Dlatego jeszcze raz w imieniu organizatorów zapraszamy na wspólne świętowanie.